Czym jest dla mnie wyzwanie? Każdym dniem pracy.
Wyborem trudniejszej drogi. Nie mogę, panowie i panie, nie mogę.
Co za pytanie.
Dla mnie wyzwanie?
To codzienne wstawanie.
Negocjacje z pewnymi ludźmi.
Przepraszam, czy ja mogę powiedzieć za kolegę?
Taka przyjemna adrenalina.
Jak byłem dzieckiem i nie tylko dzieckiem, to chciałem zostać Marusią, strażakiem, prezesem,
policjantem,
nauczycielką, księżniczką,
historykiem, raperem,
pilotem,
Musi być czasownik?
Zajmuję się lekkim szaleństwem.
Wymyślam na przykład różne promocje.
Jestem już strażniczką receptury Marsa.
Kolegi praca jest taką samą pracą, jaką jest moja praca.
Zarządzam tysiącem.
Sprzedaję.
Dużo robię.
Czyli dbam o wszystko.
Moja praca jest trochę jak praca świętego Mikołaja.
Wymaga ode mnie
gotowości do ciągłego uczenia się.
I odpowiedzialności.
Wymaga wspięcia się ponad standardy, ponad wyżyny.
Spójności w działaniu.
Rozumienia złożoności.
siedemnasta wybija, co wtedy?
Zmykam do domu, do swoich dzieciaków.
A nie mam już pracy.
No, wtedy szaleństwo.
Idę na basen.
Trzeba odreagować sportowo.
Teleexpress w hotelu.
Teleexpress w hotelu.
Zbiegam prawie, że na skrzydłach. Wyrywam na tramwaj. No bo mój prezes ma trzy lata, nie?
Praca to nie całe twoje życie.